No, co za widocze. Wielkie łapki są coraz bliżej i nie zamierzają nikogo wpuścić.
Dla tych, co jeszcze nie złapali, on mówi, że nie będzie łatwo zdobyć hełm Juggernauta, ale może jest tu jakiś inteligentny widz. Siadaj, Blade!
Dawaj.
A to co za chińska podróba?
To pancerfaust lekko przerobiony.
No to chyba więcej by nam się tego przydało, nie?
Masz Blade'a i nie narzekaj. To tak, jakbyś miał cały arsenał.
Uwaga!